Kochani, witamy was w kolejnym odcinku, to już jest szósty. Dosłownie 40 minut temu skończyliśmy ten odcinek, który widzieliście wczoraj. A teraz jedziemy na przygodę, idziemy szukać nosorożca i lwa, ponieważ tylko tych dwóch nam brakuje do tej wielkiej piątki.
Ale mi naplułeś w oko.
Kochani, zaraz lecimy szukać śladów nosorożców. Na pewno to będzie bardzo ekscytujące, ale wiecie, co jest jeszcze bardzo ekscytujące? Wikunia wbiła milion na Instagramie!
A wiecie, że mi się nie update'uje mój Instagram i ja nawet o tym nie wiem. Super, wiecie co, marzyłam o tym momencie, To niesamowite.
No.
I popatrzcie, jak to pięknie wygląda.
Just hit 1 million on Instagram.
That's amazing.
Just now.
That's huge, eh?
Yeah, that's really
Yeah.
Congratulations.
Thank you.
I'm 45.
Nie mam żadnej.
Ta aktywność zwierząt, jaką mamy na naszym wyjeździe, jest ponoć bardzo rzadko spotykana, że to się naprawdę nie dzieje. Karol na przykład, będąc tutaj ostatnio, ile ty, Karol, tu byłeś?
3 tygodnie.
3 tygodnie, 21 dni, nie spotkał wielu zwierząt, które spotkaliśmy my, będąc tutaj dosłownie, nie wiem, 3-4.
Nie możemy być gorsi od dziewczyn, bo one wczoraj widziały nosorożca i lwa.
Znowu, jak lekkoatletka. Jest taka piękna, malutka i tak pięknie biegnie. Lekkoatletka, to ty.
Just over a month to 2 months old.
Ojej, 2 miesiące ma.
Dwumiesięczna dziewczynka.
Ale piękna. Ale i tak jest wyższa od nas.
Tak, mogłaby nieźle z kopyta nas tutaj zdeptać.
Dobra, czyli mamy kolejne ślady czarnego nosorożca. Różnica między czarnym a białym, to co było wczoraj na odcinku, czyli czarne są o wiele bardziej agresywne. Nie ma tylko pociągniętych stóp, tylko są rozkopane.
Takie orły mają, słuchajcie, tak grubą skórę na swoich łapach, żeby węże, które są głównym jedzeniem takich orłów, żeby nie mogły ich po prostu ukąsić w te nogi.
Dobra, słuchajcie, pan właśnie powiedział, że wjeżdżamy teraz na tą drogę i poprzedni przewodnik, którego spotkaliśmy, w ogóle były panie z Polski, które pozdrawiamy, że tutaj gdzieś będą ślady opon wjeżdżające w busz, mamy ich wypatrywać, no bo mniej więcej w tamtej okolicy będzie widoczna dwójka lwów
męskich
osobników.
Słuchajcie, chciałam tylko powiedzieć, że Hania pojechała zamiast z jedzeniem i z piciem na safari, pojechała z pastą i szczoteczką do zębów i nic innego nie ma.
Kochana, zapomniałam wyjąć po prostu z bluzy.
Ja jestem obwiniana za po prostu stracenie
Bo to na pewno byłaś ty.
Wika wygląda na osobę, która mogłaby tą...
Ej nie, zaczyna mi już po prostu działać na nerwy. Strzelę was ze sprayu.
Dobra, czy mogę cię przeszukać?
A masz pozwolenie?
Nie ufam. Nie, dostajesz ze sprayu. Nie ufam. Ostrzegałam, że dostajesz ze sprayu.
Najgorsze jest to, że ja będę musiała im powiedzieć, że kurde zgubiłam szczoteczkę w środku lasu, w środku buszu.
No dawaj, robisz to teraz.
Ja pierdzielę, tak mi wstyd. Afera szczoteczkowa, trzeba powiedzieć im.
Are we gonna back the same way?
Sort of, yes.
Oh, great.
To nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów, nie mów.
Because?
I think I dropped something.
Oh no, your cell phone.
No, no, no. <laughs> It's stupid, you know? Well, if you're gonna see...
We'll go back the same road.
Great.
Okay.
If you're gonna see pink toothbrush, it will be very nice.
Okay.
Very bright.
Very bright.
Yeah, thank you.
Here they are.
Mamy lwy.
Okay, guys, quiet as you can, no noise.
Bardzo blisko, bardzo blisko, bardzo blisko, bardzo blisko są. Bartek na trackerze, więc musi być pełny.
Tutaj mamy idealny przykład kwarców takich jaśniutkich. Tutaj taki zaróżowiony kwarc. Piękne.
To jest w ogóle mnóstwo takich na drodze, wszędzie, nie? W ogóle ja się mega stresuję, bo to jest taki pierwszy raz, że wysiadamy z auta. Państwo wzięli teraz spluwy i idziemy zobaczyć, czy znajdziemy coś.
The most important thing to remember is whilst we're walking, if we were to surprise any animal, don't run.
To jest taki crazy, że my idziemy po dzikim terenie, idziemy pieszo, więc jedyne co mamy to zaufanie do tych ludzi, bo oni mają po prostu coś, co może nas ochronić. To jest nienormalne. Szukamy akurat nosorożców, ale wczoraj na tych terenach był też lew, więc teoretycznie może być tutaj każde zwierzę, dlatego jest dosyć duża adrenalina. Jakby trzeba mieć oczy dookoła głowy, bo może być tu wszystko.
Okay.
Ogólnie to nie udało nam się znaleźć śladów już więcej nosorożca, ponieważ te są zbyt stare, nie ma żadnych świeżych. No i niestety jest już trochę za późno, robi się coraz cieplej, więc zwierzaki po prostu już mają swój rest time.
Ale ja się cieszę, bo ja bym nie chciała raczej spotkać tak oko w oko nosorożca. Dziękuję.
Także lecimy teraz do auta i może po drodze akurat coś jeszcze zobaczymy, ale już raczej nie szukamy, nie tropimy nosorożca, bo raczej jest większe prawdopodobieństwo, że już go po prostu nie spotkamy.
Ej, zepsuło nam się auto. Jakby nas zaatakowały, to byśmy jakby nie mamy jak uciekać. Także nie muszę pojechać. Obok lew 10 metrów. Możemy. Stresuję się, stresuję się. A Bartek co na trackerze siedzi. Pan się zaczyna stresować. Chyba pisze po pomoc. Popatrzył mi prosto w oczy, znaczy w lornetkę, ale jakby taką Ale ma łeb jak sklep, chłopie.
Yes, but I need to speak to him urgently.
Jest akcja, dzwoni po pomoc, dzwoni po pomoc. Straciliśmy całą skrzynię biegu.
All right.
Myślicie, że o czym teraz myśli Bartek? Ale są potężne zwierzęta. Potężne i straszne.
Jeden jest tutaj bardzo blisko, a drugi jest tam dalej. Chyba jest jakiś problem z samochodem. Ogólnie jesteśmy teraz całkowicie koło lwów, około 15 metrów od lwa i właśnie usłyszałem, jak nasz przewodnik mówi, że nie działają biegi, że nie da się wbić żadnego biegu, byśmy utknęli obok tych potężnych zwierząt.
You hear this? It's a special bird. I'll tell you quickly because can you hear it?
Yeah.
Trrr, trrr. Bird calling here is a greater honey guide. Have you heard of a honey guide?
Yeah.
Yeah. That bird and our relationship as a human with that bird is very old. It shows us where the beehive is.
Because he's too scared to get the honey.
Exactly. And inside there is honey, but there's also baby bees, The bee larvae.
Yes. Larvae.
That bird eats that.
Czy to jest miodożer?
Eats the bee larvae. Okay. And so what happens is what that bird just did there is it's calling us. Okay.
Oh, he's collaborate with another animal.
Another animal. But there's only one animal that it collaborates with. Only one.
Oh.
Human.
Human.
It does not take the honey badger to a hive. That's a myth. It only takes humans. Okay. Because what happens is there will be a hive in a tree somewhere that that bird cannot get to, and it knows that if it leads us to that hive, it'll take us there, and we'll use fire and smoke, and we'll smoke the bees to make them sleepy. Then we'll use a hand axe and we'll cut in and we'll raid the hive for ourselves to get honey. And the mess that is left over with the bee larvae, it's a behavior that is genetically ingrained into the bird.
Wow.
It doesn't learn it from its parents. It grows up and it immediately knows there's a human, I know where the honey is, follow me. And it takes you to honey. And if you follow this bird meticulously, every single time, it'll take you to honey.
Yeah, listen, we're off-road and I've lost all the gears on the vehicle.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Zasada to była taka, żeby nie wychodzić z auta, a my jesteśmy 10 metrów od lwa, 20 metrów od drugiego lwa, a oni sobie wychodzą, chła, to chłopie za to. Wstał, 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 stary, wstał. Właśnie wyciąga giwerę dla bezpieczeństwa.
Dobra, nie wiem, co się dzieje, ale idziemy z panem.
Zaczął biec w ich stronę i zawrócił, chłopie, ale ryknął.
That's why it's important to be completely silent on a walk. If you don't hear this, you're dead.
Kyron teraz powiedział, że to było pierwsze ostrzeżenie, ale daje tylko dwa ostrzeżenia, za trzecim razem atakuje już, więc jakby jeszcze raz dał i potem by już atakował.
Przepraszam, mi się tak ręce trzęsą, że muszę
Przepraszam za Sylwka mówi, bo mu się tak ręce trzęsą, że nie da rady. To było tak straszne.
Ja pierdzielę, gość sobie się śmieje. Ten dźwięk był przerażający.
Poszły w naszą stronę przez chwilę, obsrałem zbroję totalnie. Zeszczałem się w gacie, zeszczałem się w gacie, jestem tak obsrany. Ale to było straszne, to było najstraszniejsze chyba przeżycie, jakie w życiu miałem, chłopie. Ogólnie to był jeden ze straszniejszych momentów w moim życiu. Ej, dobra, ja chcę iść na drugie ostrzeżenie.
Nie wiem, czy nagrało się, ale jak pan powiedział, dobra, chodźcie, dwóch potrzebuję. Oliwy Nie, nie ja proszę. Ale poszedłem, bo chciałem.
They're a little bit concerned now, so I'm not going to walk.
No, yes, no, don't, don't. Pan powiedział, że przyjedzie po nas drugie auto, bo oczywiście zepsuło nam się to.
We all heard it.
I zabierze nas, wsiądziemy do auta, ale nie wracamy do domu. Podjeżdżamy bliżej. Nie. Serio? Nie. Serio?
Yeah, seriously?
Good spotting.
Great. Oh, nice.
Thank you so much. Znaleźliśmy.
Thank you so much. Oczywiście nie użyję tej szczoteczki, ale nie chciałam, żeby jakieś zwierzę ją, nie wiem, zjadło czy coś, więc na szczęście.
Super się udało znaleźć.
Yes, thank you.
Ej, chłopaki, ja myślałem, że już straciliśmy połowę części. Skyren powiedział, że te pierwsze ostrzeżenie było bardzo mocne, bardzo agresywne, więc możliwe, że w ogóle nie będzie drugiego, tylko zaatakuje. Przez to, że jest z kolegą, nie? Że przekroczyliśmy tą granicę. Przekroczyliśmy granicę, dlatego nas jakby nas odstraszył, powiedział, wypadł mi stąd, bardzo agresywnie wypadł stąd. Ej, idzie bez broni.
Kochani, jest taki chill, że normalnie po naszej safari przygodzie wszystkie się tutaj położyłyśmy w cieniu, bo w namiotach jest teraz za gorąco i strzelamy sobie mega git drzemkę.
Ja mam tanatofobię, ja nigdzie nie idę, chłopie, jeszcze bez broni jest. No nie, wolę przeżyć w ogóle. Jest taki obsrany. Ja spanikowałem, ja nie chcę tam być. Kurde, ja się boję fest. Wyobraź to sobie uczucie, jak on na ciebie szarżuje. Szczerze, zazdroszczę wam tego. Stary, ja prawie na zachód szedłem.
Nie wiem, ja myślałem, że to już jest koniec. Nie, stary, ja mam PTSD, a jak go zobaczyłem ponownie, to jakby znowu serce to samo, wszystko to samo. PTSD. Nigdy więcej nie podejdę do lwa.
Okej, I'm fucking scared, I'm going back. Okay, same somebody else. Kiedy odejmuję ci mowę ze stresu i jest ci zło, no rush pomoże idealnie.
Słuchajcie, po powrocie i szybkiej drzemce mamy pierwsze śniadanie w tym kampie. Jesteśmy ciekawi, co tutaj mają.
Great.
Jest jajówa.
Fasolka makes me happy. I tutaj mają też bardzo często taki tarkowany cheddar.
Tak,
Nie wiem, czy on jest po to, ale ja sobie nim sypię tosty po prostu.
Właśnie połączenie jakby dżemów i serów to jest coś, czego się tutaj nauczyliśmy, a w Polsce w ogóle jakby się tak nie je.
Nie no, jest na przykład żurawina.
No tak, ale żurawina, no.
Czy wiesz, czy na przykład winogrona.
Ale to było, wiesz, dżemem brzoskwiniowym. Jezu, ile owocków, zjedzmy wszystko.
Dobra, słuchajcie, teraz przyjechało po nas zastępcze auto, do którego wsiadamy. Tu jest nasze poprzednie, w którym rozsypało się sprzęgło i skrzynia biegów. Przesiadamy do zastępczego i podsuniemy się jeszcze trochę bliżej do lwów chyba.
We're going to go around this way. He's got his head up because you guys are walking here, so he's watching us at the moment. Let's try and get a look, but just keep nice and quiet.
Tupa, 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 ale idzie, idzie, idzie. Odwraca się dupką, odwraca się dupką.
Nie chcę tu wejść, ale jestem obsrany.
Because when you guys were out the car, he's looking nervous, so he's moving off.
Yeah.
I'll try for one more view, but I think that was all we're going to get, guys.
That's okay, that's close.
That's more than enough.
That's fine. That was close enough.
That's enough.
That's more than enough, yeah.
Don't stand up.
Nie wstawajcie.
Nie wstawać, nie wstawać.
Masz
siedzi cały czas, on siedzi i patrzy się centralnie na nas. Lew zrobił tak. Ale kolor jego grzywy jest idealnie w kolorze tego buszu, który jest dookoła i się wtapia tak, że jak zrobiłem zdjęcie, to nic nie widać.
Zapraszamy na nasze Instagramy.
Wstawię to zdjęcie, może rano wypatrzycie, gdzie jest. Idziemy spać. Ziewnął, ziewnął. Ej, on by wsadził całą twoją głowę. Tak, całe, ty byś całą swoją głowę wsadził mu do mordy.
Dwie głowy by zmieścił.
Za dwie głowy to nie.
They don't see us as food. They see us as another predator at the same level, if not higher. And so they see us as a threat. Even though we are tissue paper skin and blunt teeth and we're weak and slow and fat, that thing still sees us as dangerous. No, long before guns, when we still had spears, its fear of us is instinctive, which means it's hundreds of thousands of years. Because for about 300,000 years, sapiens have been here, but for about the last 70,000 years, we have been the top predator because of intelligence. So long before guns, when we were still throwing spears and throwing stones, big groups of men, say 30 or 40 of us, with spears, could chase lions and could kill lions. And so they've had that fear of humans.
Słuchajcie, patrzcie, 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 patrzcie. Nie, tylko zerknął. Papa, lewku.
Pa. Już się opuszczamy i tak nagle zaczyna biec.
Otworzył trochę buzi to.
Ej, dobra, będziemy wyciągać auto, proszę państwa. Nie zostawiamy tutaj auta i nie wracamy do kampu. Trzymajcie się, bo można nas szarpnąć przy wyciąganiu auta.
Yeah.
Watch the brake there, Rog. Very close.
Pięknie, pięknie wszystko się udało.
No bo
Nice, Steve. Well done.
Maciek prowadzi.
Nie, no nie. Nie, no to wiecie, no to jest inne życie.
Thanks for saving our life. <laughs> Ale najważniejsza rzecz, jak staliście tam, czy był impuls, żeby sięgnąć po Leathermana?
<laughs> Nie, już w ogóle, ani sekundy.
Przez moment nie było, że ani sekundy nie było momentu.
Ćwiczyliście, pamiętacie? Look, I'll be completely honest with you. If you've got time to accurately shoot a lion on a charge that's following through the charge, you're the luckiest man in the world. That thing is too fast. And as I say, out of all the charges I've had, which is over 200, never have I been attacked. Never once has a lion followed through. And generally, you'll notice by the time the charge is finished, your rifles aren't even in shoulders, it's too quick. And yeah, and that's it. So your chance of dealing with it with a rifle is very low.
Yeah.
On przeżył 200 szarży.
They're charging at roughly about 22 meters per second, eh?
Yeah, it's 80 k's an hour, eh? We bumped into the buffalo at 8 meters. He immediately started his charge, and I fired my shot at 3 meters, hitting him, fortunately, in the brain. And so he died immediately at my first shot. And then I shot him another 4 times, just because adrenaline is pumping and you can never be too sure. But very fortunately, my first shot was accurate at 3 meters and in the brain.
Ja pierdzielę, 3 metry od niego.
You were walking.
Walking safari.
Yeah.
Yeah.
Jak my byliśmy yesterday.
Like What the
Ja pierdzielę.
No, na szczęście trafił.
Jakby nie trafił, to by nie to, że oni robili to samo co my wczoraj, czyli po prostu sprawdzał krzaki, czy wszystko jest ok. Jakby nie trafił, to ta grupa, z którą on był, to też prawdopodobnie zostałaby szczarżowana.
Musimy teraz pomóc im i przepchnąć cały potężny safari vehicle to the garage.
Okay. Good one, good one.
Yeah.
Ale misja, ale misja.
Level drugi wbity.
Wracacie, jakbyście normalnie z wojny wracali.
O, wracaliśmy z wojny.
Naprawdę gratulacje.
Naprawdę nie jedna walka została stoczona. Wczoraj spotkaliśmy
takiego pająka, jak ja była moja warta, To chodził taki pająk.
tak. Bardzo dobry sighting mieliśmy guźca, taki bardzo bliski.
Tak, normalnie stał od nas tak jak ten napis Jim. Patrzyliśmy na to jak sra.
Słyszeliśmy jeszcze w nocy lwy i hieny.
Ale słyszeliście, nie widzieliście.
What the fuck? Nie widzieliśmy, słyszeliśmy.
Nie, ale teraz całkiem szczerze, czy przez całą noc...
no mówimy wam przecież!
Całą noc nie widzieliśmy ani Lionów, ani hien, tylko słyszeliśmy.
nic. Powiemy wam tak.
Słyszeliśmy.
Nie okłamiecie nas, jechaliśmy z waszym guide'em, wszystko wiemy o was.
A, dobra, słuchajcie.
Rodzina lwiątek.
Tak, ale Ale nie! Nosorożca widzieliśmy.
Dwa nosorożce, które się
Białe czy czarne?
Białe. Słuchajcie, one się ustawiły tak, jakby chciały nas zaatakować, bo wybiegły nam przed drogę i stanęły przodem do nas na tej drodze.
Tak,
Nie.
5 metrów.
Nie. Ale to musiało być przerażające, dziewczyny.
Ale było.
Musiało być mega.
Było.
Musiało być mega przerażające.
Nie no, wyobraźcie sobie.
Idące w naszą stronę też były przez
Nie no, ale słuchajcie.
Szły w waszą stronę?
Oliwier by był na bank przerażony.
W ogóle jeszcze sam na przykład myśl, że można by było na przykład być na zewnątrz, jest w ogóle dla mnie absurdalne.
Ja bym był strasznie obsrany.
Dobra, oni nas wkręcają, coś czuję.
Co?
Gdzie?
Nie, przez całą noc nie widzieliśmy ani jednego lwa.
Ej,
Nie no, sama noc była, znaczy noc była creepy, Bo słyszeliśmy lwy z daleka
Ani nic, nawet oczu.
Hieny.
i wiedzieliśmy, że jakby nic nas nie chroni, że śpimy na ziemi.
Pająki.
Słyszeliśmy też hieny. No słuchajcie, to ja wam narysuję to taki kontekst sytuacji. Dzisiaj po powrocie z nocki wyjechaliśmy sobie wszyscy razem, żeby szukać jeszcze pozostałej dwójki z naszego Big Five, czyli lwa i nosorożca. No i dostaliśmy info, że są gdzieś tam lwy. No i wjechaliśmy tak trochę z boku na offroad. Prawdopodobnie wy też tam byliście. No i w momencie, kiedy wjechaliśmy tam, zepsuło nam się tam auto w dziurze.
No.
Gdzie już widzieli, byliśmy obok tego.
Urwało skrzynię biegu.
Metrów od nas.
Urwało skrzynię biegu.
I w pewnym momencie pan wyszedł i zaczął ładować broń.
Tak.
I nagle powiedział, proszę dwóch ochotników, nie mówiąc o co chodzi. I uwaga.
Ja, Bartek i Oliwier podeszliśmy do niego.
W trójkę.
Do zwierzęcia i stało się to.
Pewnie sarnę widzieli. Dobra.
Jest głos?
Jest! Królewski!
Pobiegł na nas!
ZAATAKOWAŁ nas.
Szarżował nas.
Szarże.
Szarże zrobił na nas szarże, centralnie na nas.
To jest pierwszy znak ostrzegawczy lwów.
Oni to nagrywali z auta, on nas szarżował.
Fun fact, godzinę starego szukaliśmy i tylko była matka. Nie znaleźliśmy.
Nie.
Słyszycie to?
Tak.
To było tak
filmu. On przeszedł przez całe twoje ciało.
Wszystko.
Taki głęboki, najniższy.
jakby
Słuchajcie. I zazwyczaj lwy wydają jakby dwa ostrzeżenia. I powiedział nam Kyron, że jak na pierwsze ostrzeżenie to było potężne i każde kolejne byłoby już atakiem.
A to drugie mogło już by być atakiem.
Tak. I Kyron, szczególnie, że
Bartek, masz szlaban na survival. Nie puszczam cię już.
Kyron powiedział, że to mogło być nasze najbliższe spotkanie ze śmiercią w życiu.
I uwaga, co najlepsze, że on nam powiedział, że pojedziemy do nich, bo wieczorem możliwe, że będą z tymi samicami jakby kopulować.
My może jakby będziemy to wszystko oczywiście z bliska I możliwe, że wyjdziemy jeszcze.
nagrywać.
Oglądajcie do końca, bo dzisiaj śledzimy kopulowanie lwów. Słuchajcie, ale chłopaki, dobra, wam brakuje jeszcze nosorożca, ale my dziewczyny mamy wielką piątkę.
Dlatego ode mnie wielka piątka.
Tak jest.
Słuchajcie, to jest mega w ogóle niesamowite i rzadkie, że wy macie mega piątkę.
No. Mega piątkę. Mega piona.
A jesteście tutaj, kurczę...
2 dni.
No,
3, 2 dni.
2 dni zwiedzamy.
3 dni safari czy 2 dni safari, nie?
Teraz będziemy jedli, o 16 wyjeżdżamy, tak jak dziewczyny wczoraj. Będziemy szukać właśnie nosorożców, bo nam tylko brakuje do tego, a wy już wszystko macie. Więc oby więcej takich rzeczy jak dzisiaj rano.
Tu jedzonko i wszystkie zwierzęta się zbliżają do nas.
Czajcie, że chłopie jemy tutaj, chłopie niuniek chodzi obok.
Centralnie naprzeciwko, a nawet zmierza w naszą stronę.
Idzie do nas, patrz, patrz. To jest prawdziwa dzicz.
To właśnie Afryka.
Kiedy myślisz, że nowy singiel doda?
Co?
Bambi.
Panele słoneczne.
Yeah.
Brakuje nam jednego zwierza do Big Five, ale oprócz tego tak samo nam brakuje jednego zwierzęcia do Danger 7, bo mamy hienę i hipopotama.
Tak. Sztos, bo nie muszę was słuchać i...
Ciekawostka a propos żyrafy. Mężczyznę od samicy można rozróżnić tym, że różki tych mailów są łyse od bicia się głowami z innymi
otarte, nie ma włosów.
A damskie mają fajne tutaj frędzelki u góry.
Jak jest Młody, no to wiadomo, że trudniej poznać, czy to jest baba, czy chłop.
mają. Oczywiście, bo jeszcze się tak często nie nadupcy.
Tak jest.
Okay.
It's pulled out here.
Okay. And that's solar powered, eh?
Yeah, a little solar panel.
Can I take a look?
Yeah.
That's brilliant. Sorry, I'm Devin.
Hi, I'm Steve.
Hi, Steve.
The wildlife manager here on Selati. How's it going, guys?
Hello.
Right.
Na pace leży martwe zwierzę, impala.
Tak.
I jakby mają to po to, żeby Tak, żeby zwabić wild doga.
znaleźć.
Pokazywał, że z jednego zwierzęcia urwała się taka przypinka.
Tak, żeby śledzić nosorożca.
Tak, masz Panele słoneczne na takim chipie i to się zasila, jakby mają wtedy lokalizację tego.
Z ucha, z ucha.
Chyba tylko kilka razy dziennie.
With this impala.
To relocate them.
They're too successful.
Okay, they are doing too well here.
Too many animals here.
Pan nam teraz powiedział, że w tym miejscu, gdzie jesteśmy, jest 16 wild dogów. Znaleźli 14 z 16 i po prostu muszą wywieźć te psy stąd, bo za dobrze sobie radzą, za dużo zwierząt zabijają, więc chcą ich przenieść do innego miejsca.
Leci Adam.
Świeże. 102 metry. To jesteś ty.
Jeszcze mamy taką jedną ciekawostkę. Wiecie, jak robi słoń?
Fajne, ej, fajne to było.
To jest mocne, bo nasz tutaj trener, on cały czas rozkminia. Jechaliśmy tą drogą, uznał, że tu nie ma żadnych śladów po rhino, więc wracamy i prawdopodobnie wjedziemy w bush, tam gdzie widział je ostatni raz.
Bo to jest totalnie jakby tropienie, po prostu tropimy dzikie zwierzę. Patrzymy ślady, kierujemy się w ich kierunku.
That is the shoulder.
Spały tutaj w nocy nosorożce. Możesz zobaczyć skórę, I tutaj zobacz, możesz zobaczyć skórę, stary.
teksturę. Zmarszczki na skórze.
Wow.
Awesome. Yeah, it's so cool. Widać tutaj stopę, że to leżała tak oparta tak na ziemi.
Gość tyle może powiedzieć po prostu patrzeniu na ziemię, nie? Wow.
Słuchajcie, wczoraj z dziewczynami widziałyśmy dwa razy nosorożce, dzisiaj zero jak na razie, więc naprawdę miałyśmy mega szczęście.
Okay, so now we're going to drive the river road back. I'm just hoping by chance these rhino have come out of this area and have come down for a drink somewhere. But we're going to have to be very lucky anyway.
Team no rush.
No ja mam wrażenie, że my wyczerpaliśmy farta przy tych rano lwach, że przeżyliśmy.
Tak.
Teraz po prostu już nie ma nic dla nas tutaj.
I właśnie to też tak mega daje nam do myślenia, że to, co my widzieliśmy wczoraj, było mega wyjątkowe i to wcale nie jest takie łatwe, żeby zobaczyć tyle zwierząt, a my zobaczyłyśmy tak naprawdę po dwóch dniach wielką piątkę, więc to jest niesamowite.
wielką I dodatkowo wczoraj był pierwszy zachód słońca bez żadnej chmury, słuchajcie, a przez nasze ostatnie tutaj dni pobytu za każdym razem na zachodzie słońca było mnóstwo chmur. I dzisiaj niestety Też.
Nawet teraz.
Wczoraj naprawdę to był wyjątkowy dzień i miałyśmy farta laski.
Let's go!
Rhino.
Nie wstawajcie szybko, wstajcie.
Naprawdę wielka dupka.
Wielka dupa, wiesz, o co chodzi. Mamy straszną siódemkę i wielką piątkę.
They're moving off here. They're scared, guys, and unfortunately we can't drive in here. It's too many rocks. We'll never make it. And any time we get close to them, they're going to run away again. We've seen them, but we would always love to see it better, but there's no chance now. They've gone. Cool.
Very cool. Very nice.